Już wszystko, co jest po bokach, już to w tym lasku jest pełno wody. Zielarza zalało oczywiście. Ale zobaczę, czy wzrosło od wczoraj, kuźwa. Ten poziom w Mietkowie to mnie zszokował trochę, ale tutaj wygląda na to, że jest tak jak wczoraj. Tutaj nic nie wzrosło, cały czas płynie. Cały czas tak samo płynie jak wczoraj. Nic więcej, nic mniej, no podobnie. To samo. Czyli ten się, czyli to jest ten zrzut i ta odnoga tutaj z tej Bystrzycy tutaj do Czarnej się jakoś przedostaje, nie wiem jak, ale no podobnie, cały czas tam i tam na polach wylewa. Nic się nie zwiększyło. Jest jak wczoraj, oby tak zostało. Identycznie.